Okej, więc witajcie, moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam na kolejny odcinek Informejszyn. No i dzisiaj małe informacje, jak to w Informejszyn, masło maślane. Ale dlaczego nie było produkcji ogólnie przez cały tydzień? Dlatego, że nie miałem czasu. Znaczy nie tyle co nie miałem, tyle co nie miałem siły. Już. A tyle co się w szkole nagadałem, to po prostu nie miałem już ochoty gadać więcej do mikrofonu, więc stąd ten przestój. Ogólnie już mieliśmy skończyć. Jurana miały się pojawić 5 odcinków i tam coś miała być prawie końcówka i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie no będzie, Juran będzie, ale pierwszego, drugiego i trzeciego października. Pierwszy, drugi, trzeci, czyli środa, czwartek, piątek. I teraz tylko w czwartki, środy, czwartki, piątki będą filmy, więc bida z nędzą. No zmienimy to na święta dopiero. Święta filmy będą codziennie, ale mniejsza o świętach. Więc jeśli chodzi o Dark Sagę, kiedy będzie Juran, no to Juran będzie w pierwszy, drugi, trzeci, a jeśli chodzi o Dark Sagę, to jeszcze nie wiem. Trochę się plany pozmieniały niestety, ale będzie w październiku, na początku października jeszcze pewnie, więc luz. A jeśli chodzi o to... Nie, chyba wszystko, tak? Juran i Dark Saga. Tyle. Skończę Dark Sagę, Jurana będę miał więcej czasu na różne tam, czy recenzje modów, czy tam gameplaye różne, bo mam jeszcze sporo gier, które chciałbym pokazać. I po co trochę w nie chcę pograć jeszcze. I ogólnie mniejsza. Z tym ogólnie jeszcze, jeśli chodzi o Dark Saga, no to Dark Saga jeszcze sobie gram i się tam dowiaduję, jak przechodzić różne misje, żebym na filmach nie było przestoju, żebym po prostu nie robił cięć i szukał po internetach albo biegał w tej we w te w Dark Sadze, żeby rozkminić, o co w tym chodzi w danym zadaniu, więc mniejsza. Wszystko chyba powiedziałem i jeszcze miałem dla was małą informację. Otóż Hubert Kopeć, czyli mój właśnie widz, który zajął się teraz właśnie machinimą do Gothica dwójki, przepraszam, jedynki, pod tytułem Gothic Sumienie. No i ogólnie możecie zajrzeć. Pewnie linka w opisie nie dam, bo to już by było naprawdę komercha. Nie chcę być nie chcę być ko. Jak to się odmienia? Nie chcę być komercyjny. Nie chcę się podlegać pod komercję, więc no wiecie, jak to bywa, ale pewnie gdzieś tam Hubert napisze na dole komentarz, to wejdźcie w jego, znaczy mogę dać jego link do jego kanału, tak? Do filmu nie mogę dać, bo to już jest komercha. Więc pewnie jego link do kanału będzie w opisie, zajrzyjcie.
No bardzo, bardzo nawet fajnie to wygląda. Jeśli chcecie, możecie wziąć udział w dubbingu, bo poszukuję właśnie dubbingerów. Ja wziąłem udział w roli takiej pobocznej, dlatego że niestety nie mam czasu na role pierwsze, nawet drugoplanowe, takie osoby trzecioplanowe, które powiedzą dwa zdania i koniec, więc no tu chodzi właśnie głównie o mój czas, więc żeby tam nie było, że ja was zachęcam do tego, żeby dubbingować, a ja sam nie biorę się do tego, żeby pomóc widzowi, więc to było na tyle. Nie wiem, co bym tu jeszcze powiedzieć. Chyba wszystko. Więc ogólnie też jeszcze się pewna osoba się do mnie, czyli Robar III, który tak się nazywa koleś na YouTubie, się do mnie przysapał o to, że mam zmienić konto, mam zmienić obrazek profilowy mojego awatara na YouTubie i powiem, że o tyle takiego wała, nic nie będę zmieniał. To należy do Piranii Bytes, ten rysunek, czy kogoś tam innego, a nie do jakiegoś tam jednego typa, więc mam to wszystko w dupie. Może ta osoba sobie pisać, ile chce. Jakiś tam, nie wiem, jakiś tam Kaczyński, ten tak co ma mordę, SKKF ma mordę Kaczyńskiego, to też może pisać, mam to szczerze wszystko, wszystko w dupie. Więc no tak można to wszystko powiedzieć, więc trochę tego, trochę tamtego, trochę tego, więc to było na tyle. Do następnego.